Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny piątek, piątunio z treningiem HeartMath i dzisiaj powiem Wam troszkę o świadomości emocji. Bo jeśli mówimy o tym, żeby uczyć się odporności na stres, uczyć się um, podnosić własną rezyliencję, to oznacza też, że musimy być e, świadomi naszych emocji, bo jeśli mamy je regulować, żeby budować odporność, to musimy wiedzieć, co regulować, tak? Jakie emocje odczuwamy na dany moment. Może pamiętacie, gdy mówiłam Wam o tym, że nie ma złych emocji. <laughs> Niektóre są po prostu e, przyjemne i nas ładują, a inne są trudne i nas e, drenują energetycznie, ale trzeba mieć świadomość wszystkich emocji, żeby móc w ogóle mówić o regulowaniu, o rozwijaniu rezyliencji i odporności na stres. I teraz e, najtrudniejsze, no bo w jaki sposób rozpoznać, w jaki sposób wiedzieć, w jakim stanie emocjonalnym jestem, w jakim stanie emocjonalnym chcę być, co z tym zrobić i jak pozostać w stanie, na którym nam zależy. I tu trochę w mojej tej krótkiej <laughs> wypowiedzi znalazła się odpowiedź na te wszystkie pytania, bo to jest właśnie pięć pytań, które pomagają nam budować świadomość naszych emocji i tego, co mogę z nimi zrobić na ten moment. Zacznijmy od tego, że kiedy będziecie sobie zadawać te pytania, a ja za chwilę je nazwę, macie je też w opisie materiału filmowego, to za każdym razem, kiedy będziecie szukali odpowiedzi na te pytania, możecie sobie zrobić na przykład heart focus breathing, żeby się zatrzymać i usłyszeć taką wewnętrzną, cichą odpowiedź, bo z reguły ona jest najlepsza. Zacznijmy od pytania pierwszego. Pierwsze pytanie to, co ja czuję na ten moment? Możecie sobie to pytanie zadać od razu. Czasem wiesz, czujesz, jakby jesteś świadomy, świadoma emocji, która w tobie jest, albo uświadamiasz sobie ją w momencie zadania pytania, ale czasem jest trudniej i wtedy zrób sobie heart focus breathing. Dokładnie to ćwiczenie, które zrobimy na koniec tego nagrania. Pytanie drugie to jest pytanie o to, jak chcę się czuć. Czy to, co czuję na ten moment, czy emocja, w której teraz jestem, jest dokładnie tym, na czym mi zależy, bo jeśli nie, to co to ma być? Jeśli czuję smutek, jeśli czuję żal, jeśli czuję złość, to jak chcę, jak chciałabym, jak chciałbym się czuć zamiast tego. I to było drugie pytanie. Jeśli nie potrafisz znaleźć odpowiedzi na to pytanie, zrób heart focus breathing, bardzo Ci pomoże. Trzecie pytanie, które trzeba sobie zadać, kiedy pracujemy ze świadomością emocji, to jest pytanie o to, co we mnie, jakie moje myśli, jakie moje działania, jakie moje decyzje, jakie moje przekonania przeszkadzają mi właśnie tutaj, w tym momencie, w tym, żeby czuć się tak, jakbym chciał, jakbym chciała. To też nie jest łatwe pytanie, to też nie jest pytanie, na które łatwo znaleźć odpowiedź. I znowu zachęcam do tego, żeby zrobić sobie to dziesięciosekundowe ćwiczonko.
Kolejne pytanie to jest pytanie o to, co ja mogę zrobić w związku z tym, jak jest, w związku z tym, co czuję, co chciałabym, chciałabym czuć, co stoi mi na przeszkodzie, co mogę z tym zrobić, żeby poczuć się lepiej. I ostatnie, piąte pytanie, co zrobię? Jak utrzymam efekt? To jest taki przepis, takie pięć punktów na to, żeby poczuć się lepiej w chwili, gdy jest nam gorzej. Możecie sobie ćwiczyć te pięć pytań, możecie je sobie zadawać, jak znajdziecie chwilę wolną, możecie posiedzieć sobie dzisiaj, może przez weekend z tymi pytaniami. Zobaczcie, co się dzieje z waszymi emocjami, czy ich świadomość się zmienia, czy potraficie się troszkę lepiej, troszkę bardziej wyregulować z tych trudnych emocji do tych przyjemnych. Ciekawa jestem, jak, a, jak Wam to wyjdzie. A teraz, kochani, heart focus breathing po to, żebyście sobie za każdym zadanym pytaniem mogli to ćwiczenie zrobić, by uzyskać lepszą, bardziej głęboką, bardziej wnikliwą odpowiedź. Ok? Skup swoją uwagę w przestrzeni serca. Wyobraź sobie, że Twój oddech wpływa i wypływa do przestrzeni serca i klatki piersiowej. Oddychaj nieco wolniej, nieco głębiej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla Ciebie komfortowy. To tyle. Kochani, jeśli zechcecie sobie zrobić pięć pytań o świadomość Waszych emocji i wyregulowania się, to pamiętajcie o tym, że technika HeartMathowa bardzo pomaga w tym, żeby znaleźć dobre odpowiedzi. Trzymajcie się i widzimy się w sobotę. Pa!